Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Za niedługo nasz Vallus ma urodziny, bo za 4 dni. A w międzyczasie pozarabiamy pieniądze. A Lou mógłby na przykład
Yibsy.
energiczny jogging sobie zrobić. A następnie mógłby wrócić na pracę domową i zasnąć sobie. Następny poziom złośliwości chciałbyś, czyli 7. Da się to ogarnąć. Ja wam przypomnę na wstępie o zostawieniu łapki w górę, komentarzu, subskrypcji. Będę bardzo wdzięczny za pomoc w tym sektorze. Nasz Lou sobie będzie biegał, też będzie mieć 6. poziom sprawności fizycznej.
Turkey growl. Ugh.
No. Na jakiś wyjazd w tropiki. Ale też fajnie, aby mieli potomka. Ale to jak Vallus się stanie młodym dorosłym, to będę myśleć bardziej poważnie o potomku ich. Bo nie ma co teraz, póki Vallus jest nastolatkiem.
Ooh.
O, Ilu już masz 6. poziom.
Taba.
Okej, to wracaj do domku. Po zrobieniu stołu Vallus, ty mógłbyś pobiegać sobie teraz. Nie mam jakichś wielkich planów na ten odcinek. Mam nadzieję, że gra zdecyduje za mnie, co będzie się działo. Bo często gra decyduje, lubi mieszać w planach, więc ja już nie mam żadnych planów.
Yumba.
Oh.
Niby z jednej strony chciałbym przebudować ten domek, ale z drugiej to mi pasuje, więc może na następnym pokoleniu się wyprowadzimy z tej posiadłości. W sensie zostawimy Vallusa i Lou samych sobie i ich potomkiem będziemy robić. Ja sprzedam to, co Vallus zrobił. Mamy ogólnie dwa stoły tutaj.
Wissadib.
Dałoby się rozmnożyć świat. Co raczej zrobimy w tym odcinku albo w następnym, nie wiem sam jeszcze. A poza odcinkami zrobię to. Dobra, Vallus.
Ugh. Ah, thank you.
Weźmiesz się, wymyjesz i wyruszymy do biblioteki, bo co nam szkodzi. Okej, już jesteśmy. Zainstaluj program wykrywający hasła do portali społecznościowych.
Charky growl. Ugh. Oh, Mugavab. Yibs. <laughs>
Nasz Vallus w sumie mógłby być hakerem jakimś. Na pewno złośliwcem jest.
Ooh. Huh. Huh. Uh-huh.
Nasz Lou ma jeden poziom. I możemy wybrać błogosławieństwo księżyca, zwiększ korzyści związane z cyklem księżyca. Księżyc ma ogromny wpływ na codzienne życie wilkołaków. Oddziaływuje nie tylko na pojętność i jakość snu, ale także na to, jak ze sobą się dogadują. Dzięki błogosławieństwu księżyca Lou będzie mógł korzystać z księżycowych darów przez cały dzień. Tu mamy widzenie w ciemnościach, ale tego nie potrzebujemy. Regenerację też mamy. Skowiec stada. Zawiej do swojego stada, aby zaspokoić potrzeby towarzystwa. I to tknięcie klątwą. To niech przemienia innych simów.
<laughs>
<laughs>
Naszym Vallusem idziemy na nieśmiertelnego wilka, ewidentnie. Dobra, i co możemy jeszcze tutaj zrobić? Społeczne trolle na forach. Bo musi ten siódmy poziom osiągnąć według mnie.
Uh-huh.
Dużo ci brakuje do tego siódmego, więc ja przyspieszę tutaj wszystko.
So yeah.
Oj. Całkiem przypadkiem kliknąłem pauzę gry.
Yibsy. Huh.
Dobra, Vallus, prześpij się chwileczkę.
Oh, Zimna Flubes.
A następnie dalej zapraszam Ciebie do społeczne trolle na forach, bo jesteś bardzo rozbudowany, czyli w idealnym nastroju do rozwijania umiejętności i złośliwości. Tego właśnie potrzebowałem.
Oh, sure.
O,
Oh. Oh. Chorky growl. Oh. Scoobna tube. Uh-huh.
o miłość na forach.
Oh. Uh-huh. Huh? Huh. Oh. Huh. Oh. So yeah. Uh-huh. Uh-huh.
No super, szybkim tempie. Gdzie ty idziesz na łowy? Nie ma żadnych łowów, mój drogi. Albo dobra, jak chciałeś to iść. Jesteś pobudzony niestety. Dobra.
Sharky growl. <laughs> Shuni.
Nie ma żadnych łowów, mój drogi.
Sayauga. Ugh.
Ty mógłbyś rozwijać umiejętność, nie majsterkowanie.
Ho ho ho.
Żadne łowy.
Ooh.
Społeczne trawy na farach.
Wixen.
Musisz rozwijać tej umiejętności. Tak mało ci brakuje. Mamy święto zbiorów, ale nas nie obchodzi. Możesz pochłonąć surowieniącą. Jak ty tak wiem. Bestia wzywa. Temperament też, więc oznaczysz terytorium następnie.
Uh-huh. Ah, no. A root
Aha, przemieniasz się jeszcze, super. To oznaczysz terytorium.
Sharky growl. Ah,
A spróbujemy odzyskać kontrolę, może się uda. No i się udało nam, więc super. Społeczny wyślij łańcuszek pocztowy do... I niech będzie do Killera.
huh.
To jest łańcuszek pocztowy od ciebie?
Ula.
To oczywiste, jakieś...
Schmezel Tombra.
Sabino Yap Yam.
To oczywiście jakiś złożony
Kimus. Ifyoba.
piramidalny oszustwo.
Nush Kuma.
Czy lepiej łaskawie oszczędzić takich nonsensów na przyszłość?
Angra. Ah.
Vush.
A to na tej pani będziesz
Luna. Tom.
Sayauga.
podróż.
Ugh. Uh-huh.
Yana Borb. Oh, uh-huh.
Gelbador.
Bernard.
Ina Plivar.
Pizanobo.
Jolanta Duża.
Benja.
Kpij ze stroju, skrzycz.
Chima Waboose.
Warbadoo.
Vimpaskiba.
Zerpakor.
Zapytaj o Barabara. Jest niechutność napojem.
Gabapta. Noib.
Yibs.
Co to za plama?
Twinkle Shape. Yabba Horm.
Kłóć się o muzykę. Kpij ze stroju.
Zopo. Dufka.
Oh!
Zapytaj o termin.
Oh, Lorno Bamic!
<laughs>
Oh, Gronatoma.
I
Oh. Fuba Torka?
Huh?
<laughs> Phoebe Grobo.
Weva. Huh.
Sztuczka z elektrycznym brzęczykiem.
Huh. <laughs>
Krzycz.
Sarzo.
Drwi. Dobra, wracamy do domu. Bo widzę, że jesteś wykończony. Głodny, wykończony, więc wracamy do domu. Nie mam co kombinować nam tutaj. A ja zachęcę was ponownie do zostawienia łapki w górę, bądź też subskrypcji na kanale. Okej, jesteśmy już w domu.
Oh. Yum day.
Weź idź spać.
Mina Quarb.
Jezus, gdzie jest ten staw, w którym zawsze łowiłeś? Ja i moja orientacja w terenie. A, tutaj jest ten staw, okej. To idź na ryby. Połowimy sobie trochę ryb. Albo rzeczy.
Hmm. Oh. Whoa. Oh. Oh.
I już mamy rybę.
Oh. Oh. Hmm. Uh-oh.
Ugh. Oh. Ugh.
Chcę odkrywać najdalsze zakątki wszechświata. No niestety nie będziemy odkrywać nowych zakątków.
Me. Oh.
Idź na ryby dalej.
Oh.
Jakąś inną rybę niż złotą rybkę musiałbyś złowić. 8 na 22 ryby mamy. Projekty z Monopmil 7 na 20, 12 znaczy. Nie idzie nam tak źle aż. Panie dyrektor. Mógłbyś dać Vallusowi tą rybę, żeby nam nie padł.
Oh, Gorba. Ha ha ha.
O nie, klikałem M przypadkowo, ja cię.
<laughs> Yes, be maps. Yibs. <laughs> Sharky growl. Ugh.
Mógłbyś wezwać Seijiego.
Huh. Next day. Yoposoon. Grusta. Force Dig Gaby.
Wyzywaj mnie Seijiego. Uparaj łudu. Ukuj.
Muma. Zorful Moosh. <laughs> Nah.
Uparaj łudu. Namocz.
Sayelga. Ugh.
Chyba nie udało nam się z Seijin. To weź zrób stół do jadalni na przykład.
Hmm.
Ty w żadnym stadzie nie jesteś low.
Whew. Ah. Mm-hmm.
Okej, z kimś by się przydało zrobić srebrne zapoznanie, ale nie mamy tutaj nikogo. Też domatora mamy. Ale na serio tutaj nikogo nie ma, czy tylko mi się tak wydaje? Chyba na serio nikogo tu nie ma.
Hmm.
No nie?
Tanib Sarbzo. <laughs>
Dobrze, rzeźbę. Rzeźbę niedźwiedzia.
Ha. Plone. Eh?
O, Orzeszek.
Oh, it's so.
Przybłęda tutaj przyszedł. Dobra, ty możesz zmaksować tą ty łowiectwo. Rozwijać. A ja dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym. Bye!